Konkurs teatrów obcojęzycznych Na scenę to coroczna inicjatywa TDK, Szkoły Języków Obcych Word i Roya Haywarda, który jest głównym pomysłodawcą imprezy. W ubiegły piątek, już po raz 11, na scenę Tarnobrzeskiego Domu Kultury wyszły młodzieżowe grupy teatralne, by zaprezentować swoje umiejętności aktorskie.
Przede wszystkim chodziło nam o to, aby wciągnąć dzieci i młodzież do sztuki teatralnej, ale jednocześnie do promowania literatury obcojęzycznej.
Chociaż to już 11. edycja konkursu, to zainteresowanie nim z roku na rok rośnie, a poziom prezentowanych sztuk jest coraz wyższy.
Na początku jak startowaliśmy, to tam się pojawiało kilka przedstawień, a teraz już mamy w granicach tak 10, 12 do 13 teatrów, do 14 nawet się pojawia. Język angielski dominuje. Później mógłbym powiedzieć, że na drugim miejscu język niemiecki, ale też i zawsze mamy co roku w języku rosyjskim przynajmniej jedno przedstawienie.
Młodzież szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych z Tarnobrzega i okolic podjęła się trudnego wyzwania. Sztuka teatralna w języku polskim jest nie lada wyczynem, a co dopiero jeśli trzeba ją wystawić po angielsku, niemiecku czy rosyjsku. Jednak z tym zadaniem świetnie poradzili sobie wszyscy uczestnicy. Do konkursu zgłosiło się 10 grup z Tarnobrzega, Sandomierza, Stalowej Woli, Mielca i Niska. Każda miała inny, niepowtarzalny pomysł na swój występ. Na scenie można było zobaczyć Calineczkę po angielsku, czy też Księgę dżungli w języku niemieckim. Jednym z uczestników konkursu była grupa młodzieży ze Stalowej Woli.
Przygotowaliśmy spektakl Królowa Śniegu. Jest nas 16 osób. W języku angielskim będzie przedstawienie. No i mamy nadzieję, że wszystko ładnie wyjdzie.
Uczestników oceniali eksperci. Na czele jury zasiadł Roy Hayward, który oceniał głównie poprawność językową. Ponadto zaproszono językoznawców i teatrologów.
Oceniamy oczywiście dobór repertuaru, sprawność językową, akcent, intonację języka, no i poza tym teatralne elementy jak gest, ruch, dykcja, wymowa.
Uczniowie byli bardzo zadowoleni ze swoich występów. Ich poziom językowy z roku na rok był coraz lepszy, a gra aktorska zdecydowanie cieszy widzów. Na zwycięzców piątkowych zmagań czekały zasłużone nagrody.